Uwaga. dziesięć, siedem, no trzy minuty około, także chyba nie najgorszy wynik. Im więcej rowerów będą mi przysyłać ze sprintu, tym lepiej będzie mi szło, bo wiadomo, trening jest kluczem do wszystkiego. No i pedały są przykręcone, także rzeczywiście, rzeczywiście nie kłamali. Gotowy do jazdy. Proszę bardzo. No to co? Bikecheck. No więc moi drodzy, raz jeszcze oficjalnie w tym roku będę jeździł właśnie na Polygonie. Jeśli ktoś nie oglądał jeszcze pierwszego odcinka specjalnego z Podlasia na kanale Sprint Rowery, to możecie sobie odpalić. Zapraszam serdecznie, zabawa była przednia. A dzisiaj zajmiemy się prawdopodobnie najważniejszym z moich nowych rowerów, czyli endurówką, na której będę się w tym sezonie ścigał. A jest to topowy enduracz z gamy Polygona Collosus N dziewięć D I dwa Carbon i już w tej nazwie mamy zaszyfrowane dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, rama jest częściowo karbonowa, co znaczy, że przedni trójkąt jest karbonowy, tył jest aluminiowy, a po drugie, no właśnie, rower jest na pełnej grupie nowego X T R M dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia. Nie jeździłem jeszcze na tym rowerze, bo dosłownie dzień po tym, jak go dostałem, nadszedł atak zimy. Także w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie bikecheck, omówimy jego specyfikację, no i generalnie powiem Wam jakieś spostrzeżenia, które już mam po prostu od jego oglądania i właśnie bazując na czystej specyfikacji. Idźmy zatem po kolei. Rama, przód karbon, tył alu, tak jak już powiedziałem, a rower domyślnie wychodzi jako pełna dwudziestka dziewiątka, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Natomiast można go bez problemu przerobić na maleta. Oczywiście musimy sobie wtedy załatwić mniejsze koło Oraz przestawić tego flip chipa, którego mamy przy tylnej osi. Także Polygon tutaj przewidział po prostu taką możliwość, że jeżeli ktoś ma ochotę, może sobie do tyłu wrzucić mniejsze koło i dopasować geometrię tak, żeby to wszystko dalej fajnie działało. Ja raczej zakładam, że będę jeździł w takim układzie jak jest, czyli dwa razy dwadzieścia dziewięć, bo generalnie aktualne tendencje są takie, raczej taka, taki powszechny konsensus, że właśnie stricte do ścigania w enduro jazdy na czas dwa razy dwadzieścia dziewięć jest zwyczajnie najbardziej skuteczne. Ale wiadomo, jak ktoś lubi sobie bardziej poskakać po hopkach, żeby ten rower był taki zwinniejszy, zabawowy, no to jak najbardziej można sobie maleta wtedy zrobić. Z takich fajnych feature'ów mamy tutaj schowek w ramie, także również współczesne trendy w rowerach segmentu enduro są zachowane. Spróbuję Wam pokazać, chociaż siedzi dosyć mocno. O, proszę bardzo. Demontujemy klapkę, no i po prostu mamy w ramie miejsce, gdzie możemy sobie upchać jakieś takie drobnostki. No i mamy też taki piórnik, dosłownie to wygląda jak piórnik. Piórnik jest po to, ma tutaj takiego rzepa od spodu, w ramie też jest rzep, żeby to, co sobie wrzucimy do ramy, po prostu nam nie latało i nie grzechotało. Także to jest bardzo fajna, praktyczna rzecz właśnie pod kątem jeżdżenia w enduro, szczególnie jeżeli jeździmy gdzieś sobie z korby, bo rzeczywiście sporo jest takich drobnostek, które się przydają, typu jakieś drobne narzędzia, czasem przekąski, inne takie rzeczy, na przykład zestaw naprawczy do opon, tak zwane szydełko. No i dzięki temu nie trzeba tego wszystkiego upychać po kieszeniach czy innych miejscach, tylko może sobie jeździć w ramie. Też mamy wtedy niżej środek ciężkości, także tutaj takie jeszcze benefity pod kątem racingowym, a kiedy się przydadzą, kiedy jest taka potrzeba, możemy sobie na spokojnie wyciągnąć i z nich skorzystać. Także miejsce się nie marnuje, no bo rama i tak jest w środku pusta. Polygon zaprojektował tutaj sobie zawieszenie six bar, czyli tak zwane sześcioelementowe. Chodzi w skrócie o to, że jest po prostu sześć osobnych elementów, które wpływają na kinematykę tylnego koła, na linię jego pracy i to, jak ono właśnie się zachowuje. To nie jest klasyczny czterozawias, taki jak był na przykład w mojej poprzedniej endurówce N S-ie. To zawieszenie jest dużo bardziej złożone, jest tu dużo więcej elementów, które pracują i wpływają na to, jak tylne koło właśnie, jaką linią ono podąża. Tu jest jeden taki link, tu jest drugi, a tam z tyłu, no nie widać go, bo jest zasłonięty i jest jeszcze jeden taki mały element, także tutaj nie ma takiej jednej fizycznej osi obrotu, na której pracuje dolny wahacz. On sobie chodzi jakąś tam customową ścieżką właśnie ze względu na to, że jest zawieszony jeszcze na takich osobnych linkach. Im więcej takich elementów posiada zawieszenie, tym więcej możliwości daje to inżynierom przy projektowaniu ich wymarzonej charakterystyki zawieszenia.
No wadą jest oczywiście skomplikowanie konstrukcji i mam nadzieję, no, że te łożyska nie będą padać szybko, że są dobrze uszczelnione, bo rzeczywiście jest ich tutaj sporo, tych elementów jest więcej niż na przykład właśnie w takim klasycznym czterozawiasie, ale to się dopiero okaże podczas eksploatacji. Na razie jestem optymistą. I w ogóle dopiero dzisiaj to zauważyłem nagrywając, ale jak się popatrzy od tyłu, to fajnie widać, że to zawieszenie, te wszystkie linki i elementy są asymetryczne. No oczywiście dlatego, że po jednej stronie musi się zmieścić napęd, no ale o, taka ciekawostka. No i ta górna rura tutaj, w sensie y, rura podsiodłowa jest taka śmieszna, trochę kwadratowa, bardzo gruba, mimo że sama sztyca jest oczywiście okrągła, ale właśnie no to jest naprawdę kawał skurczybyka i obejma od sztycy też jest no właśnie dopasowana wymiarami do tej rury podsiodłowej. Mój rower jest w rozmiarze M. Ja mam sto siedemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu, także wszystkie rowery od zawsze miałem M-ki i tutaj się to nie zmienia. I jeśli chodzi o geometrię, nie znam jej na pamięć, także umówmy się, że Wam wypiszę na ekranie parę takich najważniejszych parametrów, żebyście sobie mogli podejrzeć. Ale tak w skrócie, porównując do mojej poprzedniej endurówki, czyli do Define'a, ten rower jest troszeczkę dłuższy z przodu, ma nieco większy reach, nieco niższy stack, czyli jest dłuższy, ale za to niższy na przodzie. Z kolei tył, czyli chainstay, jest bodajże o centymetr krótszy, ma czterysta trzydzieści pięć milimetrów, to jest akurat ten parametr, który zapamiętałem. Natomiast rozstaw osi jest prawie że identyczny jak był w Define, tam były jakieś może milimetry dosłownie różnicy. Czyli reasumując, mamy krótszy tył, nieco dłuższy przód, dłuższy i niższy, no a sumarycznie rower ma praktycznie identyczną długość. Także jak to będzie jeździło, dopiero sobie to sprawdzę. Natomiast e, mam nadzieję, że po prostu dzięki temu ten rower będzie jeszcze taki trochę bardziej stabilny na takich szybkich downhillowych odcinkach na wprost, a nie przełoży się to negatywnie na jego zwinność na takich stromych nawrotkach i agrafkach. Rower posiada sto siedemdziesiąt milimetrów skoku zarówno z przodu, jak i z tyłu i to jest według mnie pewna ciekawostka. Obecnie raczej bym powiedział, że takim trendem jest to, że rama ma przeważnie te dziesięć do piętnastu milimetrów skoku mniej niż widelec. Natomiast Polygon ewidentnie lubi taką symetryczną konfigurację, bo tak samo jest również w moim nowym elektryku, tylko tam z kolei jest dwa razy sto sześćdziesiąt milimetrów, tu mamy dwa razy sto siedemdziesiąt, więc jest to całkiem dużo jak na rower enduro, przynajmniej jeśli chodzi o tył.
bo taka klasyczna, przeciętna endurówka ma takie sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt mniej więcej w tych widełkach, także tutaj mamy no, całkiem pokaźną ilość skoku z tyłu. A z przodu no to wpisuje się to mniej więcej w takie obecne trendy, właśnie te sto siedemdziesiąt to jest taki sweet spot na aktualne standardy, jeśli chodzi o ściganie w enduro. Skoro już przy zawieszeniu jesteśmy, z przodu mamy topowego Zeba Ultimate'a na obecnym Chargerze trzy jeden, także w zasadzie to mówi samo za siebie, bardzo dobry widelec. Mam dokładnie takiego samego w moim poprzednim elektryku w i fajnie. Działa to naprawdę spoko, także nic dodać, nic ująć. Jeśli chodzi o tył, mamy tutaj Vivida Select Plus i ja na Vividzie jeszcze nigdy nie miałem okazji jeździć, aczkolwiek inni, z którymi rozmawiałem, raczej sobie chwalili. Jest to Select Plus, czyli drugi w hierarchii od góry pod Ultimate'em, również bardzo dobry damper, ma ustawienie kompresji, ma hydraulic bottom out, czyli hydrauliczną regulację tego ostatniego dobicia, no i wiadomo rebound. Natomiast ten damper jest jedną z niewielu rzeczy, którą prawdopodobnie ja sobie w tym rowerze zmienię. Nie dlatego, że jest jakiś zły, po prostu no moja fanaberia jako takiego pro ściganta jest taka, że chciałbym mieć jednak zarówno z przodu, jak i z tyłu zawieszenie, które ma możliwość osobnej regulacji wszystkich parametrów, czyli wolnej i szybkiej kompresji. Select Plus tego nie ma, więc prawdopodobnie albo sobie tutaj założę takiego Vivida tylko w Ultimate, może potestuję, albo wsadzę tutaj po prostu Foxa X dwa, którego dobrze znam, bo przez dwa sezony ostatnie właśnie na takim jeździłem. Także to jest jedna z niewielu, jeden z niewielu detali w tym rowerze, który nie jest taki absolutnie topowy, aczkolwiek to wciąż jest bardzo dobry damper. Osprzęt. I tutaj już absolutnie żadnych oszczędności na specyfikacji nie było. Mamy pełnego X T R-a M dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia, wszystko, począwszy od przerzutki, przez kasetę, korbę, a skończywszy także i na hamulcach. Świetna grupa, mam taką w posiadaniu od września, jeszcze w poprzednim rowerze. Są dwa filmy na moim kanale, jeden właśnie z jej montowania, a drugi już z wrażeniami z jazdy. No miałem okazję już się z nią całkiem dobrze zapoznać i póki co bardzo sobie chwalę. Także to, że ten rower wychodzi właśnie na takim osprzęcie, też bardzo mnie cieszy i jest też na rękę, nie ukrywajmy, e, jako ambasadorowi Shimano. Także świetnie się to wszystko, e, wpisuje, komponuje. No i fajnie, że właśnie już aktualny model Polygona jest wyposażony w tą grupę, która nie wyszła tak dawno temu, no bo w czerwcu ubiegłego roku, także jakieś pół roku temu tak naprawdę była premiera, a tu już mamy rower dostępny, właśnie wyposażony w najnowszą możliwą technologię. Tutaj jeszcze a propos korby pochwalę, że w rowerze w rozmiarze M mamy fabrycznie ramiona o długości sto sześćdziesiąt pięć milimetrów.
czyli całkiem krótkie, naprawdę z głową skonfigurowane i, i przemyślane, bo do grawitacji, do zjeżdżania krótka korba jest jak najbardziej trafionym wyborem. Ciężej jest o coś zawadzić, o jakiś kamień, korzeń, no bo mamy po prostu większy prześwit od gruntu. No a do tego w grawitacji raczej występują tylko takie krótkie, sprinterskie strzały, kiedy coś dokręcamy z góry, więc to też się fajnie wpisuje właśnie w taką charakterystykę szybkiej kadencji i takich sprinterskich dokręceń. No i dopowiem jeszcze, że mamy tutaj napęd w wersji z tą większą kasetą o rozstawie dziesięć pięćdziesiąt jeden, no i do tego oczywiście przerzutka z długim wózkiem, żeby mogła taką kasetę obsłużyć. Koła. Tutaj mamy dość ciekawe połączenie, bowiem piasty pochodzą od Shimano. Są to X-Teki, natomiast obręcze są jakieś po prostu od Polygona. Nie ma konkretnie jakiejś nazwy podanej na stronie, więc są to poligonowskie obręcze, pewnie ktoś je dla nich produkuje, albo może Polygon sam je produkuje, tego nie wiem. Także te koła są dla mnie pewną niewiadomą, ale póki co po prostu je tutaj zostawiam i zwyczajnie zobaczymy, jak długo pożyją. Tutaj jest jeszcze jedna rzecz, którą zmieniłem, a jest niefabryczna, czyli opony. Ja sobie już po prostu założyłem Continentale, jako że ja jeżdżę na Continentalach, no i ten rower po prostu już jest przygotowany, gotowy, czeka aż śnieg stopnieje, będę mógł pojeździć. Natomiast fabrycznie wychodzi on na oponach Maxxisa. Maxxisy to są również bardzo dobre opony, nie boję się tego powiedzieć jako ambasador Continentala. Natomiast jedna rzecz, której troszeczkę nie rozumiem, jest taka, że fabrycznie są tutaj dwa Asegaje i to jest spoko, ale w oplocie Exo, czyli w takim najbardziej delikatnym i podatnym na przebicia. I to mnie trochę zastanawia, bo to jest topowa endurówka, rower już z pokaźnym skokiem, no taki naprawdę sprzęt do mocnej jazdy. I nie wiem, dlaczego nie zdecydowali się wsadzić tutaj, już zostając przy Maxxisach nawet, po prostu wersji z mocniejszym oplotem. I gdybym ja konfigurował ten rower, no to dałbym tutaj albo D H casing, już tak idąc grubo, albo w wariancie pośrednim na przykład założyłbym do przodu Exo Plusa, a do tyłu na przykład Double Downa, trzymając się nomenklatury Maxxisa. I po prostu dziwi mnie, że do takiej maszyny zdecydowali się dać dwie takie szmatki, bo powtórzę jeszcze raz, Maxxis Assegai spoko, tu nie chodzi o model opony obieżnik, tylko o wersję oplotu, która została tutaj fabrycznie wsadzona. Jest według mnie po prostu zbyt delikatna jak na sprzęt takiej kategorii do takiego użytkowania. Ogólnie rzecz biorąc, ten rower przy takim pierwszym obcowaniu z nim wygląda po prostu bardzo estetycznie. Na przykład podoba mi się to, że tutaj fabrycznie jest taka naprawdę porządna, gruba guma naklejona na chainstay i co więcej, ona się tu kończy, ale tutaj aż do samego końca tak naprawdę jeszcze za koło jest taka druga, cieńsza guma, też ładnie naklejona, po to, żeby właśnie ten łańcuch nam nigdzie tutaj tego lakieru nie obijał. Także fajny taki detal.
Pod spodem mamy też bardzo solidną gumową osłonę, a tu jest nawet trzecia. Szczerze mówiąc, nie wiem, po co jest akurat ta. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, że może jakoś tam sobie wyliczyli albo przetestowali, że akurat w to miejsce lubią sobie może lecieć kamienie spod przedniego koła i dlatego tu jest kolejna guma naklejona. Ale szczerze to nie mam pojęcia, takie ciekawe miejsce. No ale też jakby plusik za to, że dbają właśnie o takie detale, żeby ta rama też była w jakiś sposób zabezpieczona, a nie zostawiają to na pastwę użytkownika. No ten biały lakier może być tak z punktu widzenia użytkowania troszeczkę mankamentem, bo wiadomo, ciężej to będzie utrzymać w czystości i też na białym widać rysy, ale tak ogólnie co do zasady myślę, że to malowanie też wyszło im nie najgorzej. Jest ten różowy napis, co też jest takie troszkę inne. No i jak się człowiek przyjrzy, to też widać, że ten cały szary tył, on jest w takie białe, malutkie ciapki po prostu. Także jak dla mnie wygląda to całkiem spoko, ale możecie napisać w komentarzu, czy kolorki Wam się podobają. Z pozostałych elementów składowych mamy tutaj kokpit w całości od Race Face'a, zarówno mostek, jak i kierownica, także też wydaje mi się dosyć solidna marka, ale ciekawiej jest z tyłu, no bo sztyca opuszczana jest to, słuchajcie, Trans X. Trans jest pisane przez Z, także pierwszy raz się spotykam z taką marką, a siodełko z kolei jest to Linz Xtend. Teraz mówię tak, jak jest to napisane. Także te nazwy brzmią dość azjatycko, że tak się wyrażę. Natomiast y, ta sztyca też prawdopodobnie zostanie przeze mnie zmieniona. Nie dlatego, że jest zła, bo nawet nie wiem, czy jest zła, czy dobra, jeszcze tego roweru nie używałem, ale dlatego, że jestem tutaj w stanie zmieścić sztycę z większym skokiem. Fabrycznie w rozmiarze M mamy tutaj sto pięćdziesiąt milimetrów, czyli w zasadzie taki standard dość, można powiedzieć, jak na właśnie endurówki w tym rozmiarze. Natomiast jeżeli się ścigasz w enduro, to walczysz o każdy dosłownie centymetr, jak nisko można zejść właśnie z siodełkiem w trybie zjazdu. I tutaj na luziku mogę sobie wsadzić, myślę, sztycę o skoku dwustu milimetrów, także jeszcze te pięć centymetrów więcej myślę, że wejdzie spokojnie i dlatego prawdopodobnie po prostu ta sztyca zostanie przeze mnie zmieniona i pewnie Protarzis tutaj wleci, którego też używam od paru sezonów i mam to sprawdzone. A siodełko swoją drogą wygląda bardzo ładnie, ma tutaj takie pikselowe wzorki, taki kamuflaż. Tutaj jest napisane, że, jest, że pręty są ze stali, także powinno być solidne. Ogólnie w przypadku endurówki ja też się nauczyłem, że lajtowanie siodełka nie ma żadnego sensu, bo potem przy jakichś glebach czy nawet wieszaniu na wyciągu one się potrafią wygiąć, pęknąć, uszkodzić. Także lepsze jest siodełko, które jest po prostu solidne, a czy waży te pięćdziesiąt sto gram więcej czy mniej, to jest akurat rzecz drugorzędna w rowerze takiego segmentu. Zważyłem sobie już ten rower i tak dokładnie jak on tutaj stoi, Wyszedł nieco ponad siedemnaście kilogramów, tam siedemnaście dwadzieścia pięć bodajże pokazała moja waga. A przypomnę, że mamy tu już wrzucone opony w oplocie downhill casing, także najcięższe możliwe. Są wkładki w środku, nie są jeszcze zalane mlekiem, bo na razie nie jeżdżę, więc szkoda, żeby to się tam po prostu wszystko sklejało, ale za to mamy też przykręcone pedały. Także wydaje mi się, że wynik całkiem sensowny, jak na dużą endurówkę z dużymi kołami, całkiem pokaźnym skokiem zawieszenia, schowkami w ramie i tak dalej. No i właśnie na ciężkich oponach, no to te siedemnaście kilo z groszem, kilogramów, bo zaraz będzie ktoś poprawiał. Wydaje mi się, że jest to naprawdę ok. W dzisiejszych czasach niczym niezwykłym są endurówki, które ważą ponad osiemnaście kilogramów, także to już się trochę zazębia z kategorią D H. No więc te siedemnaście dla mnie spoko. No i na koniec najważniejsze, czyli cena. Otóż, moi drodzy, ten dokładnie rower kosztuje na polskim rynku dwadzieścia pięć tysięcy złotych. I być może te drobne oszczędności, o których wspominałem, czyli na przykład to, że damper to nie jest Ultimate, tylko Select Plus, e, oraz to, że opony zostały wrzucone takie, a nie inne fabrycznie, biorą się stąd, że Polygon chciał się zmieścić, e, w pewnym zakresie, bo na globalnej stronie Polygona ten rower ma wpisane dokładnie pięć tysięcy dolarów. No a w Polsce mamy cenę detaliczną dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Także nie wiem, ale taką po prostu, taką mam teorię, że bardzo się właśnie chcieli zmieścić w tych pięciu tysiącach dolarów i może dlatego właśnie na przykład, e, dali Select Plusa Damper i dlatego dali po prostu opony, e, z bardziej takim cienkim oplotem. Może tak być, ale wcale nie musi, to jest tylko mój taki wymysł. No ale generalnie rower jest w dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procentach race ready, jeśli o mnie chodzi. Także wydaje mi się, że taka maszyna za taką cenę to jest naprawdę spoko deal. Ale na ten temat również chętnie poznałbym Waszą opinię, także komentarze czekają na Was. Dajcie znać, czy nowy rower, nowy bolid Wam się podoba, czy jest ładny i jak myślicie, czy będzie dobrze jeździł, a także czy tylko za darmo to uczciwa cena, czy może jednak dwadzieścia pięć koła za taką maszynę też jest do przyjęcia. A ja na koniec dodam jeszcze, że w Sprint Rowery do każdego zakupionego Polygona z pełnym zawieszeniem dostaniecie wybrany przez Was kask full face za połowę ceny i to nawet jeśli już wcześniej był objęty jakąś promocją. Wszystko się tutaj łączy. Dzięki wielkie za uwagę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich wspierających mnie na Patronite i widzimy się w jakimś kolejnym materiale. Myślę, że już coś pojeździmy. Cześć!